Pod koniec października 2023 roku, idąc przez mapę Extrema, przeczytałem krzyk gracza Mikus23124, który podał koordynaty swojej bazy, zapraszając innych graczy oraz zapewniając o swoich dobrych zamiarach. Postanowiłem mu zaufać i po paru dniach przyszedłem na podaną lokalizację, gdzie spotkałem samego Mikusa. Zbudowałem swoją małą chatkę tuż obok jego domu i graliśmy jakiś czas, dopóki od tyłu nie wybuchł przy mnie Creeper. Po śmierci nie wracałem do Mikusa przez wiele miesięcy, aż do maja 2024, kiedy zdecydowałem się sprawdzić, jak bardzo miejsce to się zmieniło. Widzicie właśnie nagranie z tej eksploracji. Główną zmianą jest pomnik nieidentyfikowanej postaci oraz ogólne zgrifowanie całego miejsca. Samego Mikusa nie spotkałem.